Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj dalej zajmuję się podstawami prawa i chciałam dzisiaj podjąć ostatni temat, jaki zaplanowałam w zakresie podstaw prawa. Temat ten to osoby prawne i czynności prawne. Osoby prawne jest to na przykład Skarb Państwa, ale też jednostki organizacyjne, którym prawo przyznaje osobowość prawną, czyli na przykład interesy spółki są inne niż wspólników. To na przykład spółka z ograniczoną odpowiedzialnością i akcyjna to osoby prawne, ale nie wszystkie jednostki organizacyjne są osobami prawnymi, na przykład nie są nimi spółki jawne i spółki partnerskie, ponieważ nie mają one organów. Są prowadzone i reprezentowane przez wspólników, brak zarządu, czyli tego organu, który mógłby je reprezentować, czy też sprawować zarząd nad nimi. Cechy osoby prawnej. Osoba prawna to jednostka organizacyjna, której przepisy przyznają osobowość. Osoba prawna jest traktowana podobnie do osób fizycznych. Nie wszystkie osoby prawne są podmiotami prawa. W jednostce organizacyjnej osoby prawnej musi występować element ludzki, np. załoga przedsiębiorstwa. Osoba prawna musi mieć majątek służący organizacji jej celu. Osoba prawna musi mieć cel. Osoba prawna musi odpowiadać majątkiem za swoje zobowiązania. Osoba prawna musi mieć odpowiednią strukturę organizacyjną. Organy składają oświadczenia woli w imieniu osoby prawnej, czyli organy tej osoby prawnej. Musi mieć odpowiednią strukturę organizacyjną i składać się z różnych organów. Na przykład przy wypadku kolejowym do sądu wzywany jest PKP, ale nie cała firma, a jedynie jego przedstawicielstwo, czyli reprezentanci danych organów. Osoby prawne mają nazwę, adres, siedzibę, są notowane do rejestru. W imieniu osoby prawnej działają pojedyncze osoby w charakterze organów osoby prawnej. Zakres zdolności prawnej osoby prawnej jest węższy niż osoby fizycznej. Osoba prawna nie sporządza testamentów, nie ma obowiązków rodzicielskich, nie może być ubezwłasnowolniona, może mieć kuratora, gdy nie ma organów do prowadzenia swych spraw. Posiada i korzysta z ochrony dóbr osobistych. Moment uznania jej podmiotowości prawnej i wykreślenie jej z indeksu to jedno, czyli momentem uznania jej podmiotowości prawnej jest wykreślenie jej z indeksu. Rodzaje osób prawnych.
Państwowe, Skarb Państwa, przedsiębiorstwa, banki, uczelnie państwowe. Komunalne, jednostki samorządu terytorialnego, gminy, przedsiębiorstwa komunalne. Osoby prawne typu gospodarczego, przedsiębiorstwa, spółki, spółdzielnie. Osoby prawne typu niegospodarczego, prywatne szkoły wyższe. Typu fundacyjnego, fundator np. Alfred Nobel, były lub obecny fundator. Osoby prawne typu korporacyjnego, członkowie plus udziały i składki, to majątek osoby prawnej, np. wspólnicy. W prawie cywilnym znany jest jeszcze jeden rodzaj podmiotów prawnych, są to ułomne, pozorne osoby prawne. Podmiotowość prawną mają też organizacje, którym żaden przepis nie przyznaje osobowości prawnej, ale muszą działać zgodnie z prawem, np. spółki jawna, komandytowa, partnerska, komandytowa akcyjna, wspólnota mieszkaniowa w domu wielorodzinnym. Te spółki nie mają organów, więc nie są osobami prawnymi, wspólnota z reguły również nie. Czynności prawne są to czynności zmierzające do ustanowienia, zmiany lub ustania stosunku cywilnoprawnego i czynności te wywołują skutki prawne w sferze prawa cywilnego. To jest skutek i cel tej czynności to ustanowienie, zmiana czy ustanie stosunku cywilnoprawnego. Oświadczenie woli zmierza do wywołania skutków prawnych w sferze prawa cywilnego. Czynność prawna jest to więc oświadczenie woli jednej lub więcej osób zmierzające do wywołania skutków prawnych w sferze prawa cywilnego. Oświadczenie woli to zewnętrzny wyraz aktu woli wewnętrznej. Akt woli to jest to samo co wola wewnętrzna. Oświadczenie to uzewnętrznienie woli wewnętrznej. Czasem między nimi są sprzeczności, między aktem woli, czyli wolą wewnętrzną i oświadczeniem, czyli uzewnętrznienie woli wewnętrznej, ale prymat wiedzie wola zewnętrzna. W prawie cywilnym oczywiście. Czynność prawna wywołuje nie tylko skutki zamierzone przez strony oświadczenia woli, ale też te, które wynikają z ustawy, zasad współżycia społecznego, ustalonych zwyczajów. Forma czynności prawnej może być dowolna. Wola osoby dokonującej czynności prawnej może być wyrażona przez każde zachowanie się tej osoby, które ujawnia jej wolę w sposób dostateczny, oprócz wyjątków. Wyraźne oświadczenie woli zachodzi, gdy zostało złożone ustnie lub na piśmie, lub za pomocą powszechnie przyjętego gestu lub znaku.
Dorozumiałe oświadczenie woli zachodzi, gdy z całokształtu zachowania się osoby możemy wnioskować o treści jej oświadczenia woli, np. umowa o przechowanie płaszcza przez powieszenie płaszcza w lokalu usługowym. Szczególne formy czynności prawnych to forma pisemna i forma notarialna. Forma pisemna jest wtedy, gdy oświadczenie woli jest złożone na piśmie własnoręcznie i wtedy, gdy ktoś własnoręcznie podpisał tekst oświadczenia woli napisany przez kogoś innego. Różny cel formy pisemnej czynności prawnej jest nakazana przez ustawodawcę albo dla celów dobrowolnych. W razie niezachowania tej formy przez strony czynność prawna będzie ważna, a konsekwencją będą utrudnienia dowodowe w sporze przed sądem, czyli niedopuszczalność dowodu ze świadków i przesłuchania stron. Wyjątek? Bez zachowania formy pisemnej dowód ze świadków lub przesłuchania stron będzie istniał np. gdy obie strony wyrażą na to zgodę lub gdy fakt dokonania czynności prawnej będzie uprawdopodobniony za pomocą pisma. Początek dowodu na piśmie. Pismo, gdy dłużnik uznaje swój dług wobec wierzyciela na przykład. Jest takim dowodem na piśmie. Formę pisemną dla celów dowodowych powinny mieć czynności prawne, gdy rozporządzają prawem, którego wartość przekracza 2000 zł i więcej. Pod rygorem nieważności niezachowanie formy pisemnej powoduje nieważność czynności prawnej, np. udzielenie pełnomocnictwa ogólnego. Gdy ustawodawca zastrzega dla czynności prawnej formę pisemną, nie podając, o jaki rodzaj formy chodzi, ma na myśli formę pisemną nakazaną, tylko w celach dowodowych. Dla wywołania określonych skutków niezachowanie formy pisemnej nie powoduje nieważności tej czynności ani utrudnień dowodowych w ewentualnym procesie, lecz osłabia jedynie jej skuteczność, bo powoduje nieważność niektórych jej skutków. Na przykład umowa najmu nieruchomości lub pomieszczenia na dłużej niż rok powinna być zawarta na piśmie, bo gdy nie jest, to uważa się ją za zawartą na czas nieoznaczony, czyli strona zainteresowana może w każdej chwili wypowiedzieć umowę. Forma notarialna, forma aktu notarialnego, czyli te czynności prawne mogą mieć formę aktu notarialnego, formę notarialną. Niezachowanie tej formy powoduje zawsze nieważność czynności prawnej. Forma notarialna jest zawsze nakazana pod rygorem nieważności, choć ustawodawca nie stwierdza tego wyraźnie przy określonych rodzajach czynności prawnych. Na przykład umowa sprzedaży, darowizny lub zamiany nieruchomości powinna być określona, zawarta, a mieć formę aktu notarialnego.
Rodzaje czynności prawnych. Czynności prawne dzielimy tak najbardziej ogólnie na jednostronna czynność prawna. Jest to oświadczenie woli jednej strony zmierzające do wywołania skutków prawnych w sferze prawa cywilnego, to jest do ustanowienia, zmiany lub ustania stosunku cywilnoprawnego, na przykład oferta, testament, udzielenie pełnomocnictwa. Dwustronna czynność prawna jest to zgodne oświadczenie woli dwóch stron, a nie dwóch osób, bo po jednej stronie może być więcej osób, zmierzające do wywołania skutków prawnych w sferze prawa cywilnego. Noszą one nazwę umów. Na przykład umowa sprzedaży, sprzedający, kupujący, to dwie strony. Umowa najmu, wynajmujący, najemca. Umowa dzierżawy, wydzierżawiający, dzierżawca. Darowizna, darczyńca, obdarowany. I czynność prawna wielostronna. Są to umowy, gdzie występują więcej niż dwie strony. Na przykład umowa o przejęciu długu. Dłużnik, osoba trzecia i wierzyciel. Albo umowa spółki cywilnej. Rodzaje czynności prawnych to również czynność prawna zobowiązująca. Polega na zobowiązaniu się jednej lub obu stron do świadczenia, na przykład umowa zlecenia, która zobowiązuje przyjmującego zlecenia do wykonania świadczenia, którym jest dokonanie czynności prawnej lub faktycznej, na przykład umowa zlecenia zawarta z adwokatem zobowiązuje go do prowadzenia czynności procesowych w postępowaniu sądowym. Na przykład umowy najmu, dzierżawy, użyczenia, przewozu to też umowy zobowiązujące i czynności prawne zobowiązujące. Czynności prawne rozporządzające polegają na rozporządzaniu prawem, czyli są to takie czynności, których skutkiem jest przeniesienie, obciążenie albo zniesienie prawa podmiotowego, majątkowego, na przykład własność lub wierzytelność, ograniczone prawa rzeczowe, na przykład umowa przenosząca własność nieruchomości, która została zawarta w celu wykonania umowy zobowiązującej do przeniesienia własności nieruchomości. Albo też umowa o przelew wierzytelności, przenosi wierzytelność z dotychczasowego wierzyciela na osobę trzecią. I wyróżnia się też czynności prawne zobowiązująco-rozporządzające, czynności o podwójnym skutku. Na przykład umowa sprzedaży rzeczy oznaczonej co do tożsamości, gdyż jej cel i skutek to przejście prawa własności ze sprzedającego na kupującego.
Czynności prawne mogą być również konsensualne. Już samo oświadczenie woli stron zmierzające do wywołania skutków prawnych wywołuje skutek prawny, czyli ustanowienie, zmianę lub ustanie stosunku cywilnoprawnego. Chwila złożenia zgodnych oświadczeń woli to zawarcie umowy i zawiązanie stosunku prawnego między stronami. Od tego momentu strony mogą dochodzić wzajemnych praw także na drodze sądowej. Są to umowy na przykład i czynności prawne konsensualne, to umowy sprzedaży, zamiany, dostawy, najmu, dzierżawy, zlecenia, darowizny. Czynności prawne realne zachodzą wtedy, gdy same oświadczenia woli stron zmierzające do wywołania skutków prawnych właściwego skutku jeszcze nie wywołują. Skutek ten wystąpi wtedy, gdy zaistnieje dodatkowe zdarzenie prawne, czyli wydanie rzeczy stanowiącej przedmiot umowy przez jedną stronę stronie drugiej. Gdy rzecz nie jest wyręczona, umowa nie jest zawarta i nie ma skutku prawnego między stronami, nie ma też stosunku prawnego między tymi stronami. Są to umowy przechowania, składu, użyczenia, o ustanowienie zadatku i zastawu. I czynności prawne możemy również podzielić na odpłatne, czyli obie strony odnoszą korzyści i ponoszą ciężary majątkowe. I są to na przykład umowy pożyczki oprocentowanej, sprzedaży, dzierżawy. I czynności prawne nieodpłatne. Jedna strona odnosi korzyści majątkowe, na przykład umowy darowizny, nieoprocentowanej pożyczki. Czynności prawne są również przyczynowe, kauzalne. Czy ważność tej czynności jest uwarunkowana istnieniem prawnej przyczyny przysporzenia majątkowego, na przykład umowa o przelew wierzytelności. I czynności prawne oderwane, abstrakcyjne. Ważność tych czynności nie zależy od istnienia prawnej przyczyny przysporzenia majątku, na przykład umowa o przyjęcie długu. Podałam tutaj podstawowo oczywiście rodzaje czynności prawnych. Mam nadzieję, że temat dotyczący osób prawnych i czynności prawnych udało mi się Państwu w zwięzły sposób dzisiaj przedstawić. Zwięzły, ale wyrazisty i taki konkretny, ale pełny też. Udało mi się to przedstawić. Dziękuję bardzo dzisiaj za uwagę. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.